Witajcie, to mój pierwszy odcinek tego serwera, a dzisiaj gramy sobie na moim serwerze BoxPvP, bo ja trybów nie umiem robić, ale gramy sobie na moim serwerze dzisiaj. Wy nie gracie, ale ja gram. I te, ten, ten typek też nagrywa chyba odcinek, nie wiem, nie wiem.
Siema.
<laughs> No też on chyba nagrywa.
Subskrybujcie, łapkę zostawcie.
No.
Ty, ale to jest nasz serwer, więc może nie cheatuj.
I mi też.
<laughs>
Ale ja nie mam cheatów. <laughs> Tylko użyj klikera. Dobra, ja sobie odbieram kit.
Gracza.
No, kit gracza. I sobie pogram. Jak tam
My... O kurde, ja mam G M A.
<laughs> No trudno, ja też miałem.
No to chodźmy się bić, to chodźmy się bić.
Nie, ja będę kopał.
Ej, siedem, siedem walut drugi. Siedem.
Czekaj, co jest najopłacalniejsze na sam początek?
Co? Czy ty...
To mnie bije!
Czemu ty latasz? Czemu ty latasz?
Bo mam flya. Ukośnik fly.
Mówię. A.
Ale patrz, mo możemy się nawet bić.
<laughs> Nie.
<laughs> Walka powietrzna. <laughs> Nudy.
A w ogóle o, kogo obstawiacie, że dziś wygra w finale? Argentyna czy Francja?
<laughs> A nagrają?
Tak, dzisiaj finał.
No to Argentyna, oczywiście.
Argentyna, Messi najlepszy.
No w komentarzach. A i podawajcie w... No co mnie bijesz? Nie bij mnie.
<laughs> Powali mnie.
No co latamy? Walka adminów.
<laughs> Czemu my latamy na odcinku?
Walka adminów versus graczy. Ej, nagrajmy kiedyś taki odcinek walka adminów versus, versus graczy.
Ej, dobra, możemy, nawet dzisiaj.
Nie, ja już dzisiaj nie mam czasu.
Ogólnie, ogólnie serwer się nazywa M Cube M C kropka aternos kropka me.
Te, ten nagrywa. No tak.
Mm, oczywiście skin Zenciaka jest najlepszy.
<laughs> Tylko dla adminów dostępny. Dla administracji tylko. No co jest, ty mi kryty zadajesz?
O, czemu, czemu ty masz heala? <laughs>
Co?
To, je, to, to jest pytanie.
A jak, jaka ruda jest najlepsza na sam początek?
Nie, my sojusz. No czemu twoja siostra mnie chce zabić?
Co?
Nie, masz. Niech, niech sobie weźmie, weź. No, no, no.
Nie, weź.
Weź.
Ale ona chyba też nagrywa odcinek.
Nie, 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 nie. A! Pozdrawiam.
A to czemu nie napisałeś mi tak nawet? Czemu? Ale komu?
Twoja siostra chce się zabić.
Dawaj, walka adminów, czyli na flyu. Walka adminów, czyli na flyu. No właśnie. Znowu to samo wpisałeś, a Bing nawet nie pozdrowił.
A co ty? Tak.
No co jest, ja cię trafić?
Ała!
Ja cię nawet trafić nie mogę.
No chodź.
Dobra, kopiemy lapis.
No, bez playa.
Kopiemy lapis.
Okej. Tylko cię zabiję. Za... Muszę...
No co ty robisz?
Musisz mi oddać swoje punkty ogólnie.
Co ty robisz?
No.
Dobra, kopiemy.
Ej, kopmy lapis. Kopiemy.
No, lapis jest chyba najopłacalniejszy na sam początek. No co ty <laughs> robisz, no?
<laughs> Ej, twoja siostra...
Odcinek próbuję nagrać.
<laughs> Twoja siostra chce mnie zabić.
<laughs> No i dobrze. <laughs> No co, gdzie na spawna leci?
<laughs> Nie, nie pytajcie na moje...
No. Tylko piszcie w komentarzach, że on jest chory. <laughs> Dobra, mam trochę traweczki. Co ty kupujesz?
No siema, nie.
Dobra, daj mi lepiej lapis.
Poczekajcie. Jak coś nie py... Nie pytajcie, co ja mam w Ender Chestie. Na pewno nie mam, na pewno nie mam bariery bloków, ale coś się na serwerze potrzebowało.
No tak, no nic nie masz.
Ja mam w Ender Chestie.
Nie masz nic.
Mam tylko w Ender Chestie, bo robiłem do serwera, potrzebowałem. Twoja siostra chce mnie zabić.
Ale nie, to, to zobacz, co masz w Ender Chestie.
Nie, no, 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 no.
Wpisz tak, jak ci napisałem.
Wi- Czemu mam pusty Ender Chest?
Bo ci zabrałem wszystko.
Tam miałem...
<laughs> Twoje itemy wziąłem. <laughs> Czekaj,
Dobra, to jest odcinek pay to, to jest odcinek z kamerą, z kamerą, z kamera.
No co jest z tobą? Masz kilaurę. Dobra, ja ci bana daję, no.
Nie, dobra, nie, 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 stój, stój, nie.
Dobra, nie mogę ci zbanować.
Czemu?
No bo essential.
Serio? Czekaj, bo
No nie możesz mnie zbanować.
na przykład...
Bo ten, kto ma opa, nie może, nie może, nie może zostać zbanowany.
Okej, to ci daj do, panie, no żartuję.
Ej, no, no to ja ci serwer rozwalę już.
Ej, nie, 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 dobra. No co ty robisz?
Co, podoba ci się ginięcie? Po raz drugi? Czy po raz trzeci?
Serwer mi się, serwer mi się podoba. Stary. <laughs>
Jeszcze raz mnie uderzysz, to ja cię zabijam, nie?
Ale ja ci, ale ja ci dałem osiem tych.
A co mnie to obchodzi? No co mi powiesz, że jestem jeszcze kiepskim adminem, tak?
Tu, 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 tu.
No zobaczymy, jakim ty jesteś. Dlatego no essa, nie? No. <laughs> Barierki. Dobra, ja ci oddaję tej temy w, z ender, do Ender Chestu.
Okej, nie pytaj, co ja robię.
No dobra. Co jest? Ty mi dałeś najlepsze.
Co ty zrobiłeś z tymi barierami?
Co? E, da...
Ej, skąd ty masz te ity? No to ja idę też po ity. <laughs>
Jakie?
Jak tak, jak tak robisz, że moje najlepsze itemki dałeś sobie. Ej, dobra, robimy walkę.
Jaką? Czemu ty mi dałeś najlepsze itemy?
To ty sobie dałeś. Stary, robimy walkę.
No dobra, se Kid Vipa wezmę.
Nie, Kidwipa?
O.
To clearuje też Kidwip. Okej. W ogóle mi się komputer grzeje, nie pytajcie dlaczego. Jak możecie zauważyć, moje F P S-y są małe, bo mam sobie komputer mam dokładnie sześćset dziesięć M, bo to jest najsłabsza karta graficzna ogólnie do testera, do elekcji.
No dobra, P V P.
No, no wyłącz se tego flya
Dobra, wyłączyłem.
i tą regenerację, bo masz regenerację.
Nie, nie.
Ej, bo my właśnie mamy regenerację przez Peaceful.
Nie mamy.
Mamy regenerację przez Peaceful, chociaż normal, ale spawnowanie mobów w konsoli Aternosa.
Gdzie ty masz... Gdzie, gdzie, gdzie ci piszę, ile mamy <laughs> regeneracji, powiedz mi.
Czekaj.
No bo widzę, że mnie... Do... No widzisz, nie możesz umrzeć. Mhm.
Jezu, jak ja czytuję, no. Nie, tak, tak.
No właśnie, masz cheaty.
To akurat huzunka jest, no, nie pytaj.
Czemu masz kuzynkę?
Nie, no dobra, na odcinku zobaczysz, co mam. Dobra, pokażę wam, co mam. <laughs> Nieważne.
No zobaczę na odcinku.
<laughs> Zobaczysz, jakie ci mam. A może huzunkę, a może
O!